Dąbrowska, Dom Maklerski D I F Broker. Zapraszam serdecznie na nasze dzisiejsze spotkanie. Dzisiaj dwudziestego ósmego grudnia. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każdy inwestowany związany jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Przechodzimy do dzisiejszego wideo. Dzisiaj dwudziestego ósmego grudnia. Jest to data o tyle szczególna dla inwestorów giełdowych, iż jest to ostatni dzień roku, kiedy możemy jeszcze niejako obniżyć sobie należne podatki, które będziemy musieli uiścić od zysków kapitałowych. Przypominam, zyski kapitałowe generalnie rozliczamy, płacimy podatki od zamkniętych inwestycji i od dywidend. Czyli jeśli w danym roku, w tym roku osiągnęliśmy zyski z inwestycji, zamknęliśmy tę pozycję, to będzie należny podatek. Jeśli równocześnie mamy jakieś pozycje otwarte, które przynoszą straty i zamkniemy je przed dwudziestym ósmym, dziś jest ostatni dzień, dwudziesty ósmy włącznie, to są wliczone do danego roku i obniżą nam należny podatek, czyli tutaj się zbilansuje. Warto zastanowić się nad takim ruchem. Jest to popularne działania znane wśród inwestorów giełdowych, czyli możemy rebalansować tutaj sobie, które zyskowne pozycje, które zamknęliśmy, możemy zamknąć pozycje, które nie chcemy już dłużej posiadać w portfelu i będzie to doskonały impuls, żeby jednakże zrezygnować z tej inwestycji, zamknąć lub, lub też chwilowo zamknąć, tak? Czyli zamknąć, poczekać, pomyśleć, może, może otworzyć w kolejnym roku, czyli jest to jakiś, jakiś pomysł do tego, jak można zoptymalizować sobie ewentualnie podatki. A jeśli chodzi o giełdę, to giełda była jakby tutaj niewdzięczna dla wielu inwestorów, czy to inwestorów inwestujących bardziej agresywnie w akcje, czy też bardziej bezpiecznie w obligacje, czy w kryptowaluty. Praktycznie nie było miejsca, gdzie można by się ukryć ze swoimi oszczędnościami i zainwestować intratnie. No dlatego, że tak naprawdę spadały ceny wszystkich klas aktywów, także takich sytuacji, iż inwestorzy będą mieli otwarte pozycje na stracie, chyba będzie sporo, więc też taka informacja może okazać się korzystna, aby przynajmniej zastanowić się, czy wykonać taki ruch, czy też nie. Jeśli już mówię o podatkach, w tym roku D I F Broker wyśle rozliczenie zysków i strat z przeliczeniem każdej transakcji na polskie złotówki po kursie N B P z dnia roboczego, z dwóch dni roboczych przed zawarciem transakcji, czyli tak jak mówię, polskie prawo.
Koszt takiego raportu to dwadzieścia pięć euro. Będziemy wysyłać taki raport dla wszystkich polskich rezydentów wraz z bardzo dużym ułatwieniem, jak rozliczyć, czyli podsumowanie, jaką kwotę ostatecznie wpisać, gdzie do P I T u, do jakiej kratki, także duże ułatwienie. Jeśli ktoś jednakże nie chciałby otrzymać takiego raportu, to prosimy o kontakt do końca roku na Poland z prośbą o rezygnację z tej usługi, bo ona jest domyślnie dla każdego inwestora i pobierzemy prowizję dwadzieścia pięć euro. Czyli jeśli ktoś nie wyraża zgody, czekamy na taką informację, jest jeszcze czas. Wysłaliśmy już informację na e-mail wcześniej, ale też informuję teraz, jest jeszcze na to czas. Skoro się już spotkaliśmy, bo celowo nagrywam to nagranie właśnie po to, aby zaznaczyć tą datę dwudziestego ósmego grudnia, natomiast spójrzmy na rynki, co tutaj się kroi. Ten cały rzekomy rajd Świętego Mikołaja jakby jest pod dużym znakiem zapytania w tym momencie, choć co prawda szeroki indeks, jak teraz widzimy, S and P pięćset utrzymuje się nad wyznaczonym kluczowym poziomem trzy tysiące osiemset punktów, czyli jest to poziom, który jakby tutaj dzielnie popyt stoi i podkupuje te zlecenia, czyli jest ten, służy w dalszym ciągu jako wsparcie. Natomiast póki co jeszcze nie było na tyle siły kupujących, aby pokonać ten poziom i przejść do kolejnego etapu, czyli w dalszym ciągu szereg dni notowania się absolutnie zatrzymały na tym poziomie i tutaj nasze rajd Świętego Mikołaja stoi coraz bardziej przed znakiem zapytania. Szczególnie jeśli spojrzymy nie na sam indeks S and P pięćset, bo tu jeszcze jakby wygląda całkiem dobrze, ale jeśli spojrzymy na indeks obligacji wysoko oprocentowanych, to mamy już przełamanie, czyli takie jednoznaczne przełamanie poziomu wsparcia, czyli widać, iż inwestorzy coraz mniej mają apetyt na te ryzyko, tak, czyli są to obligacje junk bonds, obligacje wysoko oprocentowane, inwestorzy zaczynają tutaj wyhamowywać te momentum wzrostowe rozpoczęte jest coraz mniejsze. Najbardziej w ostatnich tygodniach, miesiącach ucierpiały akcje technologiczne, czyli tutaj jeśli spojrzymy na S, szeroki rynek akcji amerykański S and P pięćset, a Nasdaq, to widzimy spore różnice. Tak jak S and P pięćset jeszcze aktualny dołek znajduje się dużo poniżej, powyżej dołka z listopada, tak Nasdaq, akcje technologiczne, tutaj już tego nie widzimy, tutaj widzimy ten sam poziom, czyli tutaj są zupełnie inne reakcje, czyli akcje technologiczne, bardzo duża wyprzedaż. Zobaczmy, tutaj przedstawię tylko trzy popularne akcje technologiczne. Apple. Apple wykres dzienny wydaje się, iż formuje taką formację, powoli formację szczytu. Zobaczmy, teraz to jest wykres dzienny, notowania znajdują się teraz aktualnie na minimach z czerwca, także nie wygląda to tutaj dobrze, a szczególnie Wygląda to tak długoterminowo, można się zastanowić, czy Apple nie stoi przed większymi problemami. Jeśli spojrzymy na Apple z wykresu miesięcznego, gdzie widzimy wzrosty od dwa tysiące trzeciego roku, to jest wykres logarytmiczny, to widzimy, iż w tym momencie trwa test tego klinu wzrostowego, czyli jeśli Apple będzie w dalszym ciągu notować spadki, to będzie przełamanie tej długoterminowej linii wzrostowej, a to już będzie zwiastować poważniejsze problemy, czyli tak wygląda analiza Apple, jeśli chodzi o długi termin, taki klin całkiem plastyczny na wykresie miesięcznym, wykresie logarytmicznym. Tesla z kolei. Tesla z kolei wydaje się realizować formację głowy i ramion, to jest na wykresie dziennym, czyli tutaj mamy ramię, głowa, ramię i po przełamanie linii wsparcia, którą jest linia szyi, kontynuujemy spadki. Jeśli byśmy potraktowali tą formację tak jak tutaj religijnie, czyli tak jak jest zasięg ruchu, to byśmy musieli mierzyć od poziomu szczytu do poziomu wsparcia i wtedy celem dla realizacji takiej formacji jest dopiero dołek z dwadzieścia dwadzieścia z marca, czyli jeszcze jakby patrząc na samą formację na wykresie dziennym dla Tesli jest jeszcze miejsce do spadków, ale to mówi nam tylko analiza techniczna, jak będzie to zobaczymy. Akcje Tesli są przecenione od poziomu szczytu do aktualnych poziomów już ponad siedemdziesiąt procent. Spójrzmy, jak to wygląda. Od poziomu szczytu do aktualnego siedemdziesiąt dwa procent, czyli tak jak tak naprawdę fundusze akcji wysokotechnologiczne typu ARK Invest także już posiadają taką stratę siedemdziesiąt procent już wiele miesięcy. Przejdźmy na pozostałe aktywa, czyli obligacje. Obligacje T L T trwa korekta, tutaj wsparcie nie zostało zarespektowane, czyli jest przełamane i kontynuacja ruchu korekcyjnego w górę. Kolejnym wsparciem wydaje się po prostu być linia trendu kanału spadkowego, która wcześniej została przełamana, czyli można się spodziewać retestu czy tej linii, czy może wcześniej. W każdym razie spodziewaliśmy się tego ruchu korekcyjnego, czyli ruch do góry i naturalny jest tym, że jest korekta tego ruchu do góry, był to ruch dwadzieścia procent, wzrost dwadzieścia procent. Optymistycznie wygląda za to sektor energii, czyli E T F chociażby X L E jest bardzo blisko poziomów szczytu, widzimy powrót po konsolidacji, widzimy powrót do wzrostu, także tutaj jeśli chodzi o sektor energii, to, to jakby jest optymizm, co niewiele jest takich aktywów, gdzie można znaleźć odbicie od wsparcia, czy powrót do wzrostu. Bardzo niewiele jest tego typu aktywów. Kolejnym E T F-em jest X O P, czyli póki co trwa zachowanie poziomu wsparcia, obronienie dolnego, dolnego ograniczenia kanału wzrostowego. Jeśli chodzi o popularny fundusz U R A, to już nie ma takiego optymizmu, jeśli chodzi o w porównaniu do dwóch poprzednich funduszy. Fundusz U R A, proszę zobaczyć, znajduje się, jakby nie było, pod wyraźnie nakreśloną linię trendu spadkowego i to ona wyznaczy tutaj ton, czyli pomimo iż poziom, jakaś konsolidacja trwa, ruch boczny, to w dalszym ciągu jest momentum spadkowe wyznaczone przez linię trendu spadkowego. Dopiero jej pokonanie zmieniłoby coś tutaj w obrazie technicznym dla E T F-u U R A. Teraz ważne, bardzo ważne to, co będzie się działo z dolarem, zarówno dla giełdy amerykańskiej bezpośrednio, jak i dla metali szlachetnych, czyli te grupy aktywów teraz są w bardzo dużym stopniu uzależnione od tego, co będzie się działo z dolarem. Jeśli spojrzymy na indeks dolara w wykresie dziennym, widzimy, iż znajduje się w klinie spadkowym. Mamy wyraźnie nakreślony poziom wsparcia, czyli dołek z ostatnich dni i przełamanie tego poziomu sto trzy, poziomu wsparcia da nam tutaj jakieś rozstrzygnięcie, czyli mamy przez szereg dni wyznaczony ten poziom wsparcia i, i dopiero musimy zobaczyć albo odbicie, albo przebicie i to nadałoby kierunek dla chociażby metali szlachetnych czy giełdy, która już od wiele sesji giełdowych gdzieś tam stoi w miejscu. Aktualny sezon świąteczny nie sprzyja y, zmienności, nie sprzyja, bardzo wielu inwestorów jest poza giełdą, czyli tutaj zmienność jest w, w ostatnich dniach bardzo, bardzo mała, także tutaj musimy zobaczyć jakąś reakcję, żeby można coś więcej powiedzieć. Złoto do euro, coraz bardziej mamy tutaj, blisko jesteśmy rozstrzygnięcia, czyli odległość pomiędzy oporą a wsparciem jest coraz mniejsza i warto obserwować tą parę walutową, dlatego iż tak długi okres znajdowania się danego instrumentu w formacji po przełamaniu któregoś z poziomów bardzo jest prawdopodobne, że po prostu nada kierunek na najbliższe tygodnie, miesiące, czyli patrzmy, co się dzieje na tej parze walutowej złoto do euro. Jeśli chodzi o samo euro w stosunku do dolara, to może no, przemienię na wykres dzienny.
Euro-dolar znajduje się pod poziomem oporu, czyli gdzieś tam bardziej prawdopodobna jest reakcja spadkowa z tego poziomu, aniżeli wzrostowa. Zobaczymy, jak ten poziom oporu będzie respektowany. I samo złoto do dolara i srebro do dolara znajduje się tutaj w formacji trójkąta, w takim klinie wzrostowym. Przełamanie tego poziomu wsparcia bardzo prawdopodobne, iż rozpocznie ruch korekcyjny dla złota w krótkim terminie, tak? W krótkim terminie, czyli tutaj zobaczymy, czy poziom wsparcia będzie zachowany, czy przełamany. Jeśli zostanie um, przełamany, to bardzo możliwe są spadki z tego poziomu, czyli to jest bardzo powiązane metale właśnie z dolarem. Dobrze, czyli z mojej strony to tyle na dziś. Jutro spotkamy się ponownie, zobaczymy, może niektóre z tych aktywów gdzieś tam określą się, w którą stronę są iść. Natomiast na dzisiaj ważne jest to, aby poświęcić chwilę na spojrzenie na swój portfel, na swoje aktywa. Jeśli, zamk- jeśli zamknęli Państwo jakieś inwestycje w tym roku, to będą należne podatki z takiej kwoty. Jeśli równocześnie posiadają Państwo jakieś pozycje otwarte, które przynoszą straty, być może warto je właśnie do celów podatkowych zrealizować i w tym samym obniżymy sobie należny podatek. Także realizacja straty w danym roku obrachunkowym może służyć do obniżania należnego podatku w kolejnych latach, także to niekoniecznie musi to być ten rok, można przecież rozliczać straty w kilku latach. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za, za uwagę, za poświęcenie chwili czasu. Życzę udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.